Co jest?
Podłoga jest mokra, a to nie jest po kąpieli. <laughs>
No, to może ci wody odeszły. Wszystko padło, nie ma niczego.
Jesteśmy gruszki. Madzia, Marcin, Miłek, Marcyś i Milcia, którzy podróżują własnoręcznie zbudowanym gruszkowanem. Jako para przeżyliśmy wiele wyzwań sportowych i odwiedziliśmy ponad czterdzieści krajów. Teraz, podróżując z dziećmi, po latach ponownie zdobywamy szczyty Korony Gór Polski i nawet miejsca dobrze nam znane poznajemy na nowo.
Jak? Chlapu, chlapu. Dzieci wykąpane, możemy ruszać, tak?
Tak.
Madzia, możemy ruszać?
Możemy, możemy, nawet musimy.
Dobra, ale coś jeszcze miałem zrobić przed drogą.
Sprawdzić pogodę.
A, pogoda, pogodę. Czekaj. Już, już tylko pogodę sprawdzę. Ups. No taka w kratkę, zresztą jak widać, trochę się chmurzy. Albo będzie, albo nie będzie, Madzia.
Musi być.
No musi być, do, do tej pory nas, nam tego dopisywała, nie?
<laughs>
To co?
Ruszamy, ruszamy.
Ruszamy?
Jedziemy na kolejny szczyt.
Jedziemy, Miłoszek?
Tam.
Tak, tylko to jest pod górę jeszcze trochę, uwaga. Jeszcze tu musimy trochę górkę pokonać. No i następne szczyty przed nami, Miłoszek. Gotowy? Na góry? Tak? Super, powolutku.
Nikt z nas nie spodziewał się, że tak dobrze zapowiadająca się podróż, piękna pogoda zmieni się w katastrofę.
Do nogi. W lewo, tak.
Właśnie jesteśmy w drodze na nasz kolejny szczyt. Właśnie jedziemy do Karłowa. Marcin, co tutaj się stało? Marcin, mamy chyba problem. Wiesz co, zatrzymaj się na chwilę.
To co się stało? Poczekaj, ja tutaj stanę. Czekaj, to jest jakiś...
Podłoga jest mokra.
Co jest?
Podłoga jest mokra. A to nie jest po kąpieli. <laughs>
No, to może ci wody odeszły.
Nie, no nie. <laughs> Tym razem nie. <laughs> Ale no jest przy lodówce woda mokra.
Nie, no dobra, ale poważnie czy coś żartujesz sobie?
No mamy mokrą podłogę. No poczekaj.
Poczekaj, ja tu coś tutaj jest jakiś...
Trzeć przecież. Milcia, zostań.
Kurde, no moment, moment, zaraz stanę.
Ojej.
Ale tak? Mokro?
No mokro, mokro.
Poczekaj, co? Dobra, bo my gdzieś stanęliśmy. Dobra, poczekaj, Awa. Tak?
No. No mokro jest.
Czekaj. Ale co jest mokro? No mokro.
Tu jest mokro.
A lodówka? To z lodówki pewnie.
Lodówka? No ciemno mamy.
Nie działa.
No nie, no nie działa.
No kurde, coś się kurczę nie...
No weź to jakoś sprawdź, co?
Poczekaj, ja mam application. Zobaczę, czy my w ogóle prąd mamy, bo tak ostatnio było słabo z prądem.
Już mam coś? Tak.
Ohoho, Victron Energy. Sprawdzamy. Mało prądu jest. A światło się pali. Wszystko działa, nie?
No światełko działa.
dwanaście wolt działa.
Ja tu sprzątnę od razu. A dasz radę podłączyć?
Ale nie jest tak mało, żeby go nie było. Jest... Było trochę gorzej. Ja chyba wiem, co się mogło stać. Pewnie dwieście trzydzieści odłączyło.
Trzeba zostać.
Bo my lodówkę mamy na dwieście trzydzieści.
A da radę to naprawić?
Tak, wiesz co?
Już, synek?
Dobra, weź to przetrzyj. Ja tu gdzieś muszę wyjść, tu nie mogę tak za bardzo stać. Ja się za chwilę gdzieś tam zatrzymam, Madzia.
Dobrze.
To weź to przetrzyj jeszcze chwilę, a ja jadę dalej.
Dobra.
Przetrzyj to, no.
Już, Marcyś, już cię biorę, aniołeczku. Już ci daję, dobrze? Już ci daję, kochanie. Już, już. Bo nie chcemy, żeby to było mokro. Dobrze.
Dobra, kryzys chyba zażegnany. Ja tu stanę, opowiem. U nas wygląda to w ten sposób, że lodówka jest na dwieście trzydzieści i w momencie, kiedy poniżej jakiegoś poziomu spadnie nam napięcie na akumulatorach, odłącza przetwornicę i ona się później sama niestety nie włączy. Ja to muszę robić niestety manualnie i załączyłem i wszystko chodzi, bo już napięcie na akumulatorach mamy odpowiednie, żeby to wszystko ładnie chodziło. Teraz trochę dojedziemy sobie do kolejnego szczytu, to mamy jeszcze tutaj ładowanie od alternatora, to trochę się doładuje. No miejmy nadzieję, że też pogoda, pogoda, pogoda nam dopisze. Także ja tu powtórzę jeszcze komunikat. Jak ktoś ma jakieś rozwiązanie, żeby w momencie, kiedy odłączy przetwornica napięcie, bo, bo spada poniżej tam chyba my mamy, nie wiem, dwanaście i pół wolta, poniżej tego napięcia akumulatory. Co zrobić właśnie, żeby ona w momencie, kiedy już gdzieś tam się doładuje, albo z solara, albo z alternatora, żeby ona automatycznie doładowała, bo my nawet nie wiedzieliśmy, kiedy ona odłączyła, no.
To niech da znać w komentarzu.
Albo nas, dokładnie, niech da znać w komentarzu.
<laughs>
Bardziej zastanawiające jest, gdzie ten prąd poszedł, Madzia.
No sobie poszedł pieszo.
Gdzie on poszedł, kurde, że nie wiem.
<laughs> No poszedł na wodę dla dzieci, na podgrzanie na pewno. Na pewno to.
A, ten boiler trochę bierze, no i były taka...
O no tak, no bo, bo tym razem się
No tak, tak. To ja właściwie... Po...
gonisz na dzieci. <laughs>
No słucham, na co ten prąd poszedł?
Marcyś, na co ten prąd poszedł?
No.
Kąpałem się, stópki moczyłem.
No. Tak.
Nie? Nie no, kawusia była, ja też głowę myłam, suszyłam, no troszeczkę coś tam robiłam, no.
No nie, no ale kawusia, ale nie, nie, według mnie trzeba jest... Przez pewien czas sygnalizuje e, dźwiękowo, że, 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 e, że napięcie spadło, ale nas chyba wtedy nie było, no.
Teraz, dobra, dzieci sygnalizują, że musi.
<laughs> A lodówka tak, a lodówka sobie chodziła, nie?
No.
No to tyle. A, dojedziemy, miejmy nadzieję, że, że, że już się trochę... Szkoda, że niestety tutaj teraz yy, no nie mamy za daleko, to się przez alternator za dużo nie naładuje.
Do, do Karłowa mam parę kilometrów już tylko.
No z dwadzieścia, piętnaście, no ale trochę przygazuje może pod górkę, to trochę się podładuje.
Dobra.
Tak, ale yy, no i gdzieś tam zobaczymy, co nas tam, jakie miejsce postojowe yy, spotka, nie?
Dojazd na szczyt.
Co?
Jesteśmy na miejscu. Mocy przybywaj! Turbodoładowanie. Czy to możliwe? Z pewnością przy użyciu specjalnej przejściówki, która jeszcze <laughs> nie istnieje. Więc czekamy na słońce.
My zaparkowaliśmy tutaj przy restauracji i takim fajnym placu zabaw, żeby mógł Miłoszek się też wybiegać później.
A teraz już ruszamy na Szczeliniec Wielki.
Mamy trasę turystyczną. Zaczynamy wchodzić.
Yeah!
Ile czasu nam to zajmie? Szczeliniec Wielki, pół godziny powinniśmy wchodzić.
Miłosz, liczysz te kroki? Jak te kamienie tutaj, Miłoszek?
Duże tak.
My w formie.
O,
Uuu, jakie tutaj są atrakcje.
dla Miłoszka to mostek. Ho, ho, ho.
Wow.
W takim tempie.
Na szczyt Szczelińca prowadzą liczące sześćset osiemdziesiąt stopni kamienne schody. Zbudowane zostały one na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku przez Franciszka Pabla i z pewnymi przeróbkami służą zwiedzaniu do dziś. Góry Stołowe słyną z unikalnych formacji skalnych, a Szczeliniec Wielki jest ich koroną.
Jak tam, Marcel, dajesz radę? I gdzie tu teraz iść? Koniec szlaku żółtego na Szczeliniec. Wszystko padło, nie ma niczego.
Szczeliniec to miejsce, które każdy z nas kojarzy. Te skalne labirynty rozproszone na powierzchni pięćdziesięciu hektarów to prawdziwa gratka dla miłośników przyrody, górskich wędrówek i niesamowitych widoków.
Tak? Co tam jest? Poczekaj. Coś jest duże? Idziemy dalej? A zobacz, tu jaka duża skała.
Wow.
Co tu jest?
Tam będą większe jeszcze.
Ho, ho, ho. O! Ale ciasno się robi, co?
Mama nie siadała.
Jest mostek?
Mama.
Podoba ci się? Schronisko na Szczelińcu, dziesięć minut. Tutaj, poczekaj, poczekaj.
No już.
Nie?
Kto tu idzie? Szczyt bliski.
Szczyt ten jest pozostałością najwyższego poziomu gór stołowych, w którym erozja wyrzeźbiła wspaniałe formy skalne. Do najbardziej znanych należy między innymi kwoka, mamut wielbłąd, głowa księżniczki Emilii, słoń i kazalnica.
Co to za zwierzę? Jest dziura. I tutaj to też będzie jakiś zwierz. Ale to na pewno. Co to będzie, Miłoszek? Hmm. Co to będzie?
Królik.
No właśnie tak wygląda, ale to czy to królik? Królik, myślisz? <laughs> No sprawdzimy, może to i królik. Tak robi królik? Pokaż jak tak robi. <laughs> Tak.
<laughs> Jak robi królik?
Idziemy dalej. Tak.
<laughs> No pokaż, jak robi.
Kic, kic.
Kic.
O, jak cia, jak ciasno, to jak szybko, jak widzisz dziurę. Tak? Idziemy, Miłoszek?
Ucho igielne, uwaga. Hu, hu, hu.
Ale było ciasno, daj, piąteczka!
A my tu jak Madzia z tyłu.
O, uwaga! Dobrze, dobrze.
Tak.
Widzisz? O, Marcyś, jak tam, rybko moja?
Mieścisz się? Zmieścił się w uchu.
Wiesz, ale
Szczeliniec Wielki jest jednym z najbardziej spektakularnych punktów widokowych w Sudetach. Ten majestatyczny szczyt położony na terenie Parku Narodowego Gór Stołowych na malowniczej ziemi kłodzkiej jest również symbolem naturalnego piękna i dzikiej przyrody regionu.
Jesteśmy na szczycie, Miłoszek, tak? Zdobyłeś piąteczka? A jest, autko było na szczycie. Szczyt zaliczony kolejny. Szczeliniec Wielki, dziewięćset dwadzieścia dwa metry nad poziomem morza. Zdobyty.
Tak jest.
Miłoszek własn-, na własnych nóżkach przeszedł, tak? Po schodach dzielnie. Tak, a dzisiaj jeszcze dzień szczególny dla nas. Mamy rocznicę ślubu. Buziaczek. Za kolejne piękne lata.
Tak.
Pod górę i z góry. <laughs>
Na którąś tam rocznicę wchodziliśmy na rysy, te, ale bez dzieci, <laughs> bo ich nie było, teraz już z dziećmi.
Tak. Raz. Jeszcze jedna pieczątka.
No.
I schronisko na Szczelińcu szczytu. Dobra, mamy to. Chodź do środka, żeby się ogrzać.
Szczeliniec Wielki jest to najwyższy szczyt Gór Stołowych, który mieści się dziewięćset dziewiętnaście metrów nad poziomem morza. Jest to wyjątkowa atrakcja turystyczna w Polsce.
Buziaczek, tacie. Tu jest tata. No.
Aby wejść na trasę turystyczną, należy zakupić bilet. Możemy to zrobić oczywiście w kasie biletowej na miejscu, ale również internetowo, pamiętając, że mamy limity miejsc.
Tak, teraz idziemy akurat na trasę turystyczną. O! O! Miłoszek, ty tak taty nie strasz.
Tutaj mamy kaczęta, zgadza się Miłoszek, dobrze mówisz. Tań na nóżki.
Dobrze, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Trochę pogoda nam się popsuła.
On liczy rzepy. I zobacz, Miłosz, co tam jest.
Hu, hu, hu.
U góry.
No. No niestety musieliśmy się cofnąć. Deszcz nas zaskoczył, miało nie padać. Jak to w górach bywa. Pogoda zmienną jest. Więcej tutaj z tych, z tej trasy turystycznej nie pokażemy, bo świeżo co weszliśmy, zaczęło mocno padać. Ludzi jest mało, to cofamy się troszeczkę, żeby już nie iść tą trasą turystyczną, ale schodzimy tą, którą podchodziliśmy, bo jest i ślizgo, i pada, a z małymi dziećmi nie ma co.
My tu stresujemy się pogodą, czy jeszcze bardziej się nie pogorszy, bo nie wygląda to za dobrze. A dzieci? Jeden zasnął, a drugi bawi się w najlepsze.
A Marcyś jak tam?
Wszystko gra. Chcieliśmy jeszcze przejść się tą trasą turystyczną, ale dopadł nas deszcz, mimo że nie miało padać, ale jak widać nie przeszkadzało to dzieciom. O, Marcyś smacznie śpi, a Miłoszek, widzimy się na następnej górze.
Marcyś smacznie śpi. Miłoszek się bawi.
Hejka.
Jeśli spodobał Ci się nasz film, zapraszamy oczywiście do subskrypcji naszego kanału, polubienia naszego filmu, dodania komentarza i obejrzenia innych naszych filmów z Korony Gór Polski.